Jakie produkty i jakie rozwiązania proponuje Twoja konkurencja. Zobacz, co jest w top 10 wyszukiwań na przykład na Google. Zobacz, co pod waszymi hasłami wyszukuje czat GPT czy jakakolwiek inna sztuczna inteligencja, nie wiem, Gemini, tak? Zobacz w ogóle, co zobaczy Twój klient i z czym wy konkurujecie, bo to pomoże Ci przygotować jakiś zasób informacji, z którymi będziesz mógł spokojnie pójść do zarządu i pokazać, jak to wygląda na rynku, tak? I spróbować wykazać, że faktycznie wasz produkt w pewnych aspektach jest niedostosowany.
Ja tutaj też polecam, bo to, że w czacie sobie możemy coś wpisać, czy sprawdzić to jakimiś innymi sposobami, to jak najbardziej jest ok. Na to, co kilka razy już mówiliśmy w ramach naszych podcastów, to najprostszą rzeczą, jaką można zrobić, to co? Pytać klientów, co o tym myślą, tak? Jeśli mamy taką możliwość.